Powiemy sobie krótko o Eucharystii. Będę mówił na podstawie punktu siedemdziesiątego czwartego zakładki Czy Bóg ze strony Pomoc w życiu, pomoc duchowa, która jest pod adresem kucgrzegorzch ch razem pisane kropka pl kropka tl. Najprościej mówiąc, Bóg jest dobry, Jezus jest dobry i On daje nam na pokarm najlepszą część ze swego ciała. Daje nam na pokarm swoje serce, po to, byśmy w życiu byli, starali się być dobrymi, podobnie jak On był dobry. Ale my mamy wolną wolę, a Bóg nie chce jej gwałcić. Więc potrzebny jest w każdym dniu nasz wysiłek, zaangażowanie się w dobro, wszelakie dobro, po to, by nas Eucharystia mogła przemieniać w lepszych, świętszych ludzi. To nie staje się od razu. Roślinka puszcza korzeń, później wyrasta pierwszy listek, później drugi, aż wyrośnie i dojrzeje. Cała ogromna większość ludzi, katolików, składa raz na tydzień wizytę w kościele, a później żyje światem i tym, co jest na świecie. Nie zajmuje się swoją duszą, pracą nad sobą, szerzeniem dobra, nie dąży do świętości i dlatego Eucharystia ich nie przemienia w lepszych, świętszych ludzi.
Czym jest Eucharystia? Co trzeba robić, by Eucharystia nas przemieniała? Mówi o tym punkt sto pierwszy z zakładki Trzy Miłość. Przeczytam go wam teraz. Mówi Jezus: aby podtrzymać siły fizyczne, trzeba karmić ciało. Ubogi, który nie może zdobyć pożywienia, żebrze o nie u bogatych. Zwykle prosi o chleb. Bez chleba życie nie jest możliwe. Wy jesteście ubogimi, potrzebującymi pokarmu dla waszej duszy. Waszemu ubóstwu daję chleb eucharystyczny. On karmi miękisz duszy, daje żywotność duchowi, podtrzymuje siły duchowe, zwiększa moc wszystkich intelektualnych zdolności, gdyż gdzie jest siła życia, tam jest również moc umysłu. Ale co Jezus mówi dalej? Mówi, że mało w nas może, bo my się nie wysilamy. Co więc trzeba robić, by się dla Boga wysilać? Wypunktujemy sobie tutaj. Pierwsze. Mieć przez siebie ułożone całodzienne oficjum, takie, na jakiego każdego z nas z osobna stać, czyli naszą osobistą modlitwę, którą staramy się codziennie uważnie z namaszczeniem odmawiać, interweniować, pomagać innym ludziom zbawić się. Ta nasza modlitwa codzienna jest najważniejsza, ale oczywiście nie może kolidować z naszymi obowiązkami. Poprzez nią, która nas jednoczy z Bogiem, otrzymujemy wszystko, co potrzebne do walki z ciałem, światem i szatanem. Dwa. Staramy się o dobre czyny, by nasza modlitwa miała fundament prawdziwej pobożności, czyli staramy się o wypełnianie miłosierdzia w życiu. To jest bardzo ważne, bo moglibyśmy się stać zwykłymi obłudnikami. Modlimy się, A tutaj, jak w tej Ewangelii, Pan Jezus, spotyka kapłan Samarytanina, już nieprzytomnego, bo go bandyci napadli i zadali mu takie rany, że leży. No i przechodzi i mija go. Więc widzicie, to jest bardzo ważne. Trzy. W życiu swoim staramy się usilnie stosować naukę krzyża. Tu jest w nawiasie pokazane punkty, w jakich jest omówiony nauka krzyża, jest omówiona, ale to nie będziemy tutaj tak mówić, tylko przejdziemy do czwartego punktu. <clears throat> Pracujemy usilnie nad sobą. To, co zobaczymy niedoskonałego u nas, nie u innych, to staramy się z pomocą Bożą zwalczać w sobie. A przy czytaniu tej strony i nie tylko jej, wiele nam się objawi, co jest w nas słabe, niedoskonałe, co żeśmy pominęli, na co nie zwracamy uwagi, jakie środki należy zastosować. Więc pomocą w życiu jest Pismo Święte, czytanie objawień, to nas uduchawia. Pracujemy usilnie nad sobą. To, a tu już mówiłem. Pięć. Nie zapominamy o ofierze, czyli umartwieniach i cierpieniach ofiarowanych wraz z Jezusową krwią Ojcu Niebieskiemu. Nie zapominamy o jałmużnie, która zakrywa nasze grzechy, niedoskonałości, braki w miłości, aby nasze oficjum ma, miało piękny zapach przed Bogiem, także przez post, skromność, umiar. Eucharystia musi iść w parze z pracą nad sobą, z naszym wysiłkiem w utrzymywaniu siebie samego w dobrej woli. Sami się dobrymi nie staniemy i nie pomoże nawet Eucharystia, jak nie będziemy chcieli być dobrymi i nie wysilimy się w tych pięciu punktach, by to osiągnąć. Wręcz przeciwnie, gdy sobie pozwalamy na zło, Eucharystia stanie się dla nas, jak mówi Jezus, powodem potępienia. Bez pracy nie ma kołaczy, jak mówi przysłowie. Bez pracy szatan nas zmyli, oszuka, ciało zagłuszy, świat pociągnie.
Powiedziałem, kto czyta, ten dużo robi. Powiedziałem dlatego, że czytając tę stronę internetową, może ona już was tylko pobudzić do rozwoju pobożności, bo wiedzę już macie, wiedzę Ewangelii, która was stawia poniżej pogan, jeśli nie staracie się być dobrymi ludźmi i nie wysilacie się w tym zadaniu. Jezus teraz mówi tak samo, jak mówił do Żydów, kiedy żył z nami, że poganie ich przewyższają. Tak teraz mówi do chrześcijan. Wielcy święci powstaną z pogan i z innych religii, bo chrześcijanie nie pracują, nie wysilają się, by być dobrymi ludźmi. Dalej mówi Jezus, powtarzam moje pragnienie, adorujcie często mój krzyż, który jest tronem potęgi Jezusa, waszego Zbawiciela. Jak wąż, który uniesiony, uniesiony na palu miał moc uzdrowić Żydów, tak ja nieśmiertelny, wywyższony na krzyżu, mam moc przepędzania tego, który napawa was lękiem i dręczy. Jestem bowiem Panem życia i śmierci i mogę wzbudzić życie tam, gdzie zagraża śmierć i pokonać ją, powołując do życia. Nikt poza mną nie może tego uczynić. Szatan może wam udzielić wszelkiej mocy, lecz nie mocy przywracania życia. Przeciwnie, on was uczy, jak zniszczyć życie z nienawiści ku dawcu, ży- dawcy życia, ku temu, który dla nakarmienia was udziela wam chleba adorowanego przez aniołów. On, sprawiając, że wzrasta i dojrzewa zboże, podtrzymuje nie tylko życie waszego ciała, lecz przede wszystkim wasze życie duchowe. Ten chleb bowiem jest ciałem Syna Bożego. On wam go daje, prosząc w zamian o miłość i wiarę. Jako święty żebrak prosi was, abyście go przyjęli do siebie, gdyż przebywanie z wami to jego radość. Ten chleb przemienia się w was w życie i łaskę, zamienia się w zdrowie, światło, radość, mądrość. Staniecie się wszystkim, kiedy będziecie wszystkim Synem Boga. Słowo Ojca przemawia łagodnie, gdy pozostaje w waszym wnętrzu jak serce. I to moje słowo zachowuje na życie wieczne tych, którzy nie zapierają się swego nadprzyrodzonego synostwa.
Do Eucharystii nie przystępujemy w stanie grzechu ciężkiego, bo byłaby to Komunia Święta świętokradzka. Judasz przyjął Jezusa w Komunii Świętej podczas ostatniej wieczerzy, ale w sercu swoim miał zaplanowaną zdradę Jezusa. I teraz, gdy nie ma kapłana, trzeba Boga szczerze przeprosić i postanowić poprawę. Bracia i siostry, jest już, jest już dużo krajów, państw, w których nie ma już mszy, spowiedzi, powołań kapłańskich. Ksiądz w niedzielę mówił na kazaniu, że w seminarium w Tarnowie jest już obecnie tylko trzech kandydat, kandydatów na kapłanów. Dawniej było pięćdziesięciu i więcej. Kiedy nie ma kapłana, wszystkie łaski, jakie otrzymujemy na Komunii Świętej, można otrzymać w sposób duchowy, kiedy kochamy Jezusa. Kochamy Go, kiedy mamy do Niego uregulowany, dobry stosunek. Tu wam przeczytam cztery punkty z Ewangelii Świętego Jana z zakładki Trzy Miłość, ułożone po prostu na podstawie Ewangelii Świętego Jana. Pierwsze. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Przykazanie Jezusa to miłuj Boga i bliźniego. Dwa.
Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mojego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Trzy. Jeżeli mnie ktoś miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą usłyszeliście, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. I cztery. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać przykazania moje, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. Postawa podczas przyjmowania Komunii Świętej powinna być na klęcząco i do ust. W ten sposób przyjmowanie Komunii Świętej daje Panu Bogu najwięcej czci. Trzeba uklęknąć, złożyć ręce na piersi, otworzyć usta i w ten sposób przyjąć Pana Jezusa. I chcę powiedzieć, żeby się nie przejmować humorami księży, bo tam mogą być jakieś humory ich. Po przyjęciu Komunii Świętej mamy obowiązek dzielenia się dobrem, czyli szerzenia dobra. Jak to robiła Matka Boża, kiedy to, mając Jezusa w swoim łonie, poszła do krewnej Elżbiety, która była już w szóstym miesiącu ciąży, by jej pomagać, i została u niej trzy miesiące do rozwiązania i urodzenia Jana Chrzciciela.
Punkt siedemdziesiąty czwarty. Czy Bóg jest długi, bym mógł go tu przytoczyć. Dlatego ja wybrałem z niego to, co ważne. Trochę go przerobiłem, mówiąc o Eucharystii. Ale to wychodzi na to samo. Mówi też ten punkt także o stanie, w jakim znajduje się współczesny katolicki Kościół. Ten punkt jest streszczeniem książki Marii Valtorty Kto przychodzi do mnie, nie będzie pragnął. Taki jest tytuł. To nie tylko tak jest z Eucharystią, że człowiek musi wybrać. Wybierając dobro, czyli pracę nad sobą, spotyka trud, opór. I tak jest ze wszystkim, bo to życie to próba, by człowiek wybrał. Wybrał dobro w życiu, czyli pracę nad sobą. Wiąże się z tym zasługa. Można iść drogą autostrady, gdzie wszystko jest lekkie, ale można się w tej drodze zgubić, bo wiedzie ona do piekła. Służenie ciału, światu, brak jakiejkolwiek walki z szatanem do tego prowadzi.